Witam wszystkich. <clears throat> Dzisiaj będziemy próbowali zmienić dokładkę do zderzaka, a właściwie wstawkę w zderzak, jakby to nie nazwać. Normalnie się to nazywa splitter. Moja Honda to diesel, a chciałbym założyć wstawkę od Type R-ki, którą już zresztą nabyłem drogą kupna. Pierwsze, co <laughs> zauważyłem po zakupie, to to, że kształt tych trójkątnych końcówek wydechu jest inny i na pewno trzeba będzie zakombinować. Nie wiedziałem, że to się kupuje razem, a właściwie osobno. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Ja już zacząłem rozbierać trochę i także jest to wideo trochę w trakcie, ale może przez to będzie krótsze. Pomyślałem, że jednak może się przydać paru osobom, jeżeli by chciały się dowiedzieć, w jaki sposób zderzak się zdejmuje. Także otwórzmy może. Już częściowo dokonałem demontażu. To jest taka zaślepka. W zasadzie można tego światła nie ruszać, ale trochę lepiej jest złapać zderzak później. Więc po zdjęciu jej pod spodem mamy dwa wkręty. Takie. One są na bodajże ósemkę lub na gwiazdkę. Oprócz tego są też takie zaślepki. Jedna w tym miejscu, druga i po drugiej stronie analogicznie. Tego typu. Wystarczy je podważyć, mają z jednej strony takie wcięcie. Pod spodem są śruby na nasadkową dziesiątkę. Więc tak to wygląda jeszcze przed w zasadzie demontażem. Musimy pamiętać, że jest też tutaj listwa, która skrywa parę, w zasadzie skrywa jeden wkręt i jedną spinkę, taką wciskaną. Oprócz tego mamy pod spodem trzy spinki wciskane, które trzymają to wszystko jakby do tego plastiku, który kryje praktycznie całą podłogę. Z tej strony już mamy to zrobione, więc po wyjęciu światła mamy jakikolwiek tutaj dostęp. A tu jest taki plastik wstawiony. Może będzie widać, że w tej części bocznej zderzaka, która zachodzi w zasadzie na bok, są takie zaczepy. I delikatnie podważając śrubokrętem cienkim w ten sposób i ciągnąc jakby plastik do siebie, powoli odpinamy te spinki. Więc tak, tu jest jeden wkręt. Ja może inaczej, zacząłem odpinać tą listwę gdzieś mniej więcej w połowie, u góry, nie od początku, bo chciałem zobaczyć, czy w ogóle coś tu się kryje, bo miałem doświadczenie z przednim zderzakiem i rzeczywiście to się potwierdziło. Dokładnie w tym samym miejscu siedzi wkręt. Więc podważając delikatnie, można używać takich plastikowych narzędzi, jak już było widać w poprzednim tutorialu. Dzięki temu mamy mniejszą szansę, że coś zarysujemy. Podważamy, delikatnie odpinamy. Tutaj da się rękę wsadzić pod spód, oczywiście będzie brudno. Następna spinka jest w tym miejscu i w moim przypadku ona niestety trzasnęła.
I jest jeszcze jedna spinka, która to cały ten panel boczny trzyma od spodu. W tym miejscu jest ona, nawet jej nie wyciągałem do końca. Po jej wyjęciu, a tak jak u mnie, ten panel sobie tańczy. Jest jeszcze jedna śrubka ukryta w nadkolu, żeby było oczywiście trudniej. Może nie wiem, czy będzie widać, ale to jest na wysokości trochę wyżej jak oś koła. Wystarczy wykręcić. To jest taka śmieszna śrubka tego typu, z płaskim łebkiem na gwiazdkę. Czy też Philipsa, jak to woli. Pod spodem mamy spinki 3. Słab ostrość, o. A ja zostawiłem je specjalnie na ziemi, bo one będą mi przeszkadzały, a przynajmniej będzie wiadomo, gdzie która szła. To jest jedna, tu jest trzecia, druga mi odskoczyła, ale jest mniej więcej w połowie. I po odpięciu tego wszystkiego z boku, tych dwóch wkrętów oraz tych trzech, w sumie czterech spinek na dole, cały zderzak już zaczyna nam elegancko pracować. Gdzieś w połowie, z tego co czuję, on tutaj jeszcze siedzi na jakimś, albo na wzmocnieniu, albo na jakimś delikatnym wtrzasku. Także za chwilę postaram się zdjąć drugą część i powoli będę odciągał. Moja wersja jest wyposażona w czujniki cofania, więc będę musiał uważać, żeby niestety, ale mi one gdzieś te przewody się nie zerwały. Ale jeżeli jest to oryginalna instalacja, to ona jest robiona na takich fajnych skręcanych przewodach, więc po odciągnięciu zderzaka trochę można to rozpiąć. Później po zdjęciu zderzaka będziemy zapewne musieli rozdzielić tą część jakby lakierowaną od tej plastikowej nielakierowanej, która w tej perce lakierowana owszem jest. Ja na razie założę czerwony, przynajmniej przymierzę Milano Red Splitter, bo chcę zobaczyć, jak to będzie wyglądało, bo mam jeszcze pewne obawy odnośnie boku, w sensie w tym miejscu. Wydaje mi się, że to będzie trochę inaczej leżało niż w tym zderzaku standardowym i prawdopodobnie te łukowate listwy do Type R są inne. Tego nie wiem. Jak przymierzę, będę wiedział, zobaczę, czy będzie to wyglądało odpustowo, czy nie. Przy okazji sorry za bałagan, za dużo śmieci, ale choć dbam o auto, no to niestety ostatniej nocy moje przecudowne tuje zechciały łaskawie zrzucić tyle dziadostwa, jak widać na parkingu. Dobra, to nie istotny szczegół. Biorę się za robotę, żeby mi pasterka nie została. A za chwilę dogramy ciąg dalszy, miejmy nadzieję już po zdjęciu zderzaka. No dobra. A tak naprawdę, jeżeli już się wie, gdzie szukać śrubek i spinek, śrubek, no takie trochę mało profesjonalne określenie, ale wkrętów i spinek, zajmuje to dosłownie 3 do 5 minut. Oczywiście delikatnie to trzeba robić. Szczególnie tutaj trzeba uważać z boku przy podważaniu tych zaczepów, żeby po prostu sobie nie trzasnęły i przy okazji, żeby nie uszkodzić lakieru tutaj na krawędzi, bo jak wiemy, nasze Hondy nie mają grubego lakieru.
Niestety. Dobra, tak jak mówiłem, po zdjęciu spinek dolnych i po obu bokach wystarczy lekko pociągnąć i tutaj widzicie, są takie wpusty, które trzymają zderzak. Ja go mogę teraz pociągnąć, aczkolwiek może być ciężko mi za chwilę jedną ręką coś z tym zrobić, ale tutaj już widać wiązkę przewodów, które idą do moich czujników cofania i tak jak mówiłem, są takie fajne skrętki, także nie powinno być problemu ze zdjęciem tego. Także za chwilę dalszy ciąg programu. I tadam, po rozkręceniu tych przewodów, co zajmuje kolejne 2 minuty, mamy zderzak uwolniony. Jest leciutki, to jest w zasadzie tylko taka zwykła plastikowa osłona. Zderzak właściwy to jest ten element tutaj, ale to nas nie interesuje. I tutaj będziemy musieli się przyjrzeć, co wymyślić w te miejsca, w których normalnie jest typerowski fajny trójkącik, a u nas jest inny kształt i w ogóle w Type R są większe. Ale myślę, że na razie założę, po prostu zobaczę, jak będzie wyglądało. Tutaj jest, może trochę nie bardzo widać, to jest moja rura. Jedna idzie na wprost, druga idzie w dół. Standard. To sobie wchodzi w takie fajne prowadzenie. A co nas interesuje w tym momencie, to takie śmieszne zapineczki, które idą tutaj na obrzeżu całego tego plastikowego elementu. I co jeszcze? Mam nadzieję, że będą pasowały te odblaski, które są tutaj tak fajnie, śmiesznie whaczone. Także biorę się za wywlekanie, odpinanie tej części. Z tego co widzę, to będzie to jeszcze jakaś zapineczka. Tu będzie trzeba chyba to rozkręcić, z tego co widzę, bo jest też jakiś wkręt, który to trzyma i tu, bo to się trzyma górnej części. Dobra, na to się biorę. Ok. Tak więc mamy 4 spinki na obwodzie, które może pokażę na przykładzie nowego zderzaka. Siedzą sobie raz, dwa, trzy i cztery na końcu symetrycznie. Później musiałem odkręcić dwie śruby na plus dziesiątkę dosadowy i następnie trzymając jedną część i drugą delikatnie, trzeba delikatnie, tak może nie do końca delikatnie, ale trzeba troszkę z czuciem to robić. Trzeba starać się rozdzielić. Zderzak, ta część jakby, ta dolna jest wtrzaskiwana w górną, w takie sloty.
O te elementy. Te elementy wchodzą tutaj. Więc co można robić? Lecąc po obwodzie, na przykład jakimś cienkim wkrętakiem, można lekko tutaj jakby rozszerzać ten otwór i starać się jakby podnosić zderzak jeden, o tak jak widać, i to powoli sobie wychodzi. Delikatnie i raczej powoli. No i do tego są potrzebne dwie ręce, jak widać, ale da się to zrobić nawet, o jak widać, jedną, tylko wiedząc gdzie jak. Tu już też jest dobrze. Tylko muszę odkręcić z kolei po tej stronie te dwie śruby i sprawa będzie załatwiona. A tutaj wyjęcie odblasków to już jest w zasadzie śmietanka. I voilà. I mamy zdjęty element. Jak widać kształtem zewnętrznym jest ok. A może nie widać tak dobrze, ale reszta się trochę różni. Zobaczymy, co dalej. A w zasadzie teraz należy odsunąć ten stary element, przyłożyć nowy i wtykać wszystko na swoje miejsce, co już nie powinno nastręczać większych problemów, bo sądzę, że to wszystko musi do siebie pasować. Dobra. No to do roboty. Ok. Sprawa idzie nawet szybko. Od razu widać, że ten element, który zwykle trzyma tę metalową wstawkę, końcówkę wydechu, w dieslu jest troszeczkę inny. Tylko jedna śruba się będzie pokrywała. Ja na razie tylko to skręciłem. A druga jest w innym miejscu, więc już się tym martwić nie musimy. Jeszcze taka mała rada odnośnie spinek. Kto jeszcze nie miał do tej pory z nimi do czynienia. Dajmy trochę światłości i ostrości. Jeśli to się da. Halo. Ostrość łapiemy. O, to się nie chce złapać ostrości. O, jest. Ok, spinka składa się z dwóch części. Ale po usunięciu tej wewnętrznej, która nam to wszystko jakby blokuje, brawo zgrabność, zostaje nam sam element, który wtedy możemy sobie ścisnąć na końcu i nie musimy walczyć z wpychaniem tego w jakieś tam otwory, taki jak ten, tylko po prostu leciutko sobie to wpychamy bez żadnego problemu, a dopiero potem wtykamy również bez większego problemu spineczkę i mamy zacześnięte. Żadnego wpinania, zgrzytania, łamania, kombinowania. Naprawdę banalna sprawa. A, dobra, wkręcam ostatnią śrubę i patrzymy, jak to wszystko będzie wyglądało. Odwracamy na drugą stronę. Ok. Mamy zderzak razem ze splitterem połączony.
Nawet to się fajnie łączy. Oczywiście wygląda śmiesznie z tego względu, że <laughs> mamy czerwono-czarne zestawienie. Ale w sumie mnie to osobiście nie przeszkadza. Ten zderzak, ten splitter trochę bardziej odstaje, jak widać. Może nie widać? No, powinno być widać. Także on nam odrobinkę też jakby wydłuża auto, w tym sensie, że będzie trochę bardziej odstawał. Nie będzie się tak zgrywał w jednej linii tutaj. No. To właśnie jest element, który mnie najbardziej martwi. On normalnie był taki bardziej wklęsły, a tutaj odstaje. Także tutaj może to wyglądać po prostu nieciekawie. Może to wyglądać tak, jakby czegoś brakowało. Być może będę musiał szukać gdzieś na serwisach albo wśród klubowiczów może gdzieś. Może ktoś będzie miał odstąpić coś tam takiego. Z tym, że Type R, z tego co wiem, wychodziły tylko w wersji trzydrzwiowej. Też się muszę upewnić, że do mojej pięciodrzwiówki będzie to pasować, ale nie sądzę, żeby ta tylna część się jakoś tam, szczerze mówiąc, różniła. Raczej nie, bo płyta podłogowa jest ta sama. Dobra, nie ma co tu gadać. Aha, tak jak wspominałem, te odblaski rzeczywiście wychodzą łatwo, co znacznie powiększa jakby liczbę czynności, które możemy wykonać jedną ręką. Psztyk. Ale nie trudźcie się, bo i tak nie pasuje, gdyż ten w Type R ma inny kształt. Ok. Jako rzekłem, tak i zrobiłem. Mamy to już na samochodzie, tylko jest przyłożone bez wtrzaskiwania jeszcze na swoje miejsce. No ale widać od razu, że to wszystko inaczej leży. Tak naprawdę wcale mi nie przeszkadza to, że jest ten zderzak w kolorze czerwonym. Jak oni to nazywają, Milano Red. Bardziej mnie niepokoi właśnie zgodność z dodatkowymi listwami bocznymi. No ale będziemy zaraz coś nad tym może radzić. Zaraz czy nie zaraz, ale zobaczymy. Ale tak to wygląda jakby w pierwszej chwili po założeniu na auto. Ok. Założone. No wiadomo, że kolejność odwrotna. Tak jak myślałem, trochę to tutaj wyje. Żeby w ogóle być w stanie założyć ten łukowy element, musiałem go wcisnąć po prostu pod spód i na razie to wygląda trochę tak, no pustowo, nie oszukujmy się. I zdaję sobie z tego sprawę, więc możecie sobie darować komentarze. Bo wiem jak jest, ale po prostu jest to rozwiązanie tymczasowe.
Trzeba będzie poszukać tego elementu w takim razie. Ale poza tym to wygląda całkiem fajnie i nawet jak dla mnie ten czerwony do czarnego pasuje. Tym bardziej, że jest też do tego element przedni. Tutaj ta sama sytuacja. No, przód wygląda w ten sposób, więc tu pewnie też będą jakieś jaja. Przy okazji moje światła do jazdy dziennej, które sobie tutaj zrobiłem, oraz żarówki LEDowe przeciwmgielne, które bardzo dobrze świecą, naprawdę dobrze. Choć są to tanie jakieś tam elementy. No to jest standardowy zderzak od dieselka, ale tym zajmiemy się w następnym nagraniu. Więc wróćmy na chwilę jeszcze na tył. Ostatni rzut okiem. Tak więc ten element będzie trzeba dobrać. Przypuszczam, że do tego będą też te boczne skirtingi szły i tak dalej, więc pobawimy się trochę. No i będę musiał coś wymyślić, żeby zasłonić te otwory. Może znajdę gdzieś oryginalne elementy metalowe. Jak nie, to coś będę się dorobić. No i oczywiście jakieś tam odblaski. Choć na razie to w sumie tak bardzo nie przeszkadza, że ich nie ma. No ale jak już się bawi, to się bawi. Dobra. Także dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że komuś, kto na ten pomysł wpadnie, w jakiś sposób to pomoże. Albo mu to wybije z głowy, albo przynajmniej będzie wiedział, jak to zrobić, żeby było ok. Tymczasem do zobaczenia. Jeżeli zdążę, zaraz się biorę za przód. Witam wszystkich. Dzisiaj będziemy się zajmowali wymianą przedniego splittera na taki od Type R-ki. To jest zwykły Civic w dieslu, troszkę zmodyfikowany, 200-konny. A tu jest mój nowy zderzak, nowy splitter. Wcześniej zrobiłem tylny, trochę mi zeszło teraz z innymi rzeczami, ale i chcę jeszcze dzisiaj zrobić przedni. Zobaczymy za chwilę, jak to będzie szło. Zderzak zdejmuje się dość prosto, więc nie powinno być problemu. Zobaczymy dalej. Podobnie jak w przypadku <clears throat> tylnego zderzaka, demontaż należy rozpocząć od odpięcia plastikowych, łukowych listew, które są z boku. Można zacząć od góry, delikatnie przy użyciu jakiegoś sprytnego narzędzia i wyciągnąć ile się da. Na dole są te spinki i one tak naprawdę łączą zderzak razem z płytą plastikową, która znajduje się pod silnikiem. Po odpięciu tego wszystkiego wypinamy boki zderzaka.
I ciągniemy go troszkę do siebie. Ja jeszcze nie odpiąłem, tylko zrobiłem z innej strony. I odciągamy go do siebie. On jest tak troszkę na wcisk tutaj poniżej blendy i świateł, ale powinien zejść bez problemu. Po odpięciu <clears throat> wszystkich spinek oraz po obu bokach tych wszystkich zatrzasków wciągniemy, wypinamy jakby z boków najpierw te zderzaczki i ciągniemy do siebie i to schodzi bez żadnego problemu. Demontaż trwa dosłownie 7 do 10 minut, nawet nie wiem czy tyle. Tak jak w moim przypadku jeszcze mam czujniki parkowania z przodu, więc będę musiał to też demontować, odkręcając te połączenia. Ale nie jest to duży problem, także przejdziemy zaraz do dalszej części nagrania. Zrobiła się ciemna noc, ale to tylko dlatego, że się zachmurzyło. No jest już późno, nie oszukujmy się. Ale ta czynność naprawdę zajęła mi tylko chwilę. Tak czy inaczej, jak widać, zderzak jest zdjęty. Ja jeszcze mam pociągnięte światła dzienne do przeciwmgielnych. To taki mały mod, który zrobiłem wcześniej. Tak czy inaczej, zderzak już jest u mnie w garażu. A będziemy musieli zdjąć też tablicę rejestracyjną. Co prawda jest przykręcona do tej części, która pozostaje, ale niestety nie pozwoli nam na to, żeby się ten niższy plastik, ten splitter, wysunął do przodu, więc będziemy musieli te dwa wkręty wykręcić. Tablica zdjęta. Pod nią ukazuje nam się śrubka na śrubokręt Phillipsa, którą należy odkręcić. I później przełożymy zderzak przodem na dół, żebyśmy mogli zająć się odpinaniem zapinek w środku. Kolejną chwilę później mamy już rozdzielony splitter i zderzak. To jest ten, który będzie szedł. To jest ten, który zdjęliśmy. Teraz można porównać kształt i tak dalej. I zderzaczek. Także teraz zamiana. Wklikujemy, łączymy i zakładamy na Hankę. Nie ma chyba banalniejszej roboty niż wpinanie splittera nowego w zderzak. Pamiętajmy o tych zapinkach na końcach. I tak jak wspominałem w poprzednim nagraniu, po rozłączeniu obu części spinki, wyjęciu tego środka, wystarczy, że włożymy tą część grubszą, która tutaj jest. Wchodzi nam bez żadnego problemu. A następnie w środek wkładamy ten rdzeń, który wszystko blokuje. Trzeba go tylko obrócić tak, żeby się znalazł w tym miejscu. Jak widać, jedną ręką robimy to bez żadnego problemu. To samo z drugiej strony. I za chwilę podpinamy instalację, czyli odwrotna kolejność. Wpycham wszystko na miejsce i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Chociaż już jest ciemno, a auto jest czarne, więc wiele nie będzie widać, ale zobaczymy. No, może coś dogram jeszcze jutro. Ok, <clears throat> coś tam z grubsza już widzimy. Przede wszystkim, że jeszcze nie ma tablicy rejestracyjnej oraz nie był ten wkręt połączony z tym. Oprócz tego widać też, że podparłem sobie zderzak pudełkami z pampersami <laughs> akurat w tym przypadku, żeby te dość krótkie kable jakoś dać radę połączyć. I włączyłem też światła pozycyjne, żeby cokolwiek w środku widzieć, bo już jest niestety ciemno.
Moje światło dzienne przy okazji jeszcze robią taki myk, że się przełączają na miganie samoczynnie. Dobra, ale to nieważne. Robota skończona. Nie jest to trudne, trzeba tylko wszystko powpychać na swoje miejsce i złapać się w odpowiednich miejscach w kolejności odwrotnej, nie oszukujmy się. Ciemno, więc guzik widać. Tak jak przypuszczałem, sytuacja jest dokładnie taka sama jak w przypadku tylnego zderzaka. Może jakoś to uchwycę. Jest tu różnica duża. Będzie trzeba wymienić te listwy na nadkolach. Ale resztę dogram jutro za dnia, żeby było cokolwiek więcej widać. Pojeżdżę trochę na czerwonych wstawkach, zobaczę, jak to wygląda, jak to mi się będzie podobało, czy w ogóle i czy dostanę te listwy boczne. Witam, jest dzień następny, samochód dalej zabrudzony opadami stoi. No tak się prezentuje zderzak od Type R-ki, właściwie splitter na mojej dieslowskiej Hondzie. <clears throat> No, wyróżnia się zdecydowanie tym czerwonym kolorem, ale wygląda w sumie fajnie. Na jakiś czas pojeżdżę, zawsze mogę go przemalować. Zobaczymy, coś będzie trzeba wykombinować tu z tymi bokami, ale już mam jakiś pomysł na to, gdyż jak patrzyłem, listwy są bardzo drogie. No droższe niż sam splitter. Tak to wygląda w tej chwili. Tak to przy wydechach zdecydowanie trzeba coś zrobić, ale będę nad tym pracował. Dobra, mam nadzieję, że ten tutorial się Wam do czegoś przyda. Pozdrawiam, do następnego.